Ta szpiegowska opowieść zaczęła się w mglisty listopadowy dzień dwa tysiące szóstego roku w Londynie, gdzie były rosyjski agent Aleksander Litwinienko umierał powolną, dziwną śmiercią. Jego wykrzywiona w agonii twarz do dziś straszy w korytarzach Kremla. Litwinienko, który był surowym krytykiem Władimira Putina, w roku dwa tysiące trzecim otrzymał azyl w Wielkiej Brytanii. Dwie godziny przed zgonem brytyjscy naukowcy zidentyfikowali truciznę, radioaktywny polon dwieście dziesięć.
Alexander Litvinenko, killed by polonium in London, is today described as the world's first victim of nuclear terrorism.
Aleksandra Litwinienkę nazywa się pierwszą ofiarą terroryzmu jądrowego. Przed śmiercią wysłał list otwarty do Władimira Putina.
You may succeed in silencing one man, but the howl of protest from around the world will reverberate, Mister Putin, in your ears for the rest of your life.
Może pan uciszyć jednego człowieka, ale głosy oburzenia z całego świata będą brzmiały w pańskich uszach do końca życia. Śmierć byłego rosyjskiego agenta na brytyjskiej ziemi ożywiła dyskusję o K G B i o najczarniejszych latach epoki, którą wszyscy uważali za minioną. Brytyjska policja za podejrzanego uznała innego byłego rosyjskiego agenta Andrzeja Ługowoja. Po spotkaniu z nim Litwinienko zapadł na dziwną chorobę.
The evidence sent to us by the police is sufficient to charge Andrei Lugovoy with the murder of Alexander Litvinenko by deliberate poisoning.
Na podstawie dowodów możemy oskarżyć Andrzeja Ługowoja o zabójstwo Aleksandra Litwinienki. Umowy międzynarodowe pozwolą aresztować pana Ługowoja, kiedy opuści swój kraj. Kreml odrzuca wnioski o ekstradycję, gdyż tej możliwości nie przewiduje rosyjska konstytucja. Sprawa Litwinienki to kwestia dumy narodowej.
Дают оскорбительный, на мой взгляд, для нашей страны, для нашего народа, поменять Конституцию.
Radzą nam zmienić konstytucję. Niech oni zmienią mentalność, bo takie sugestie to relikt epoki kolonialnej.
Мозги надо поменять, поменять Мозги. То, что они предлагают, это очевидный рудимент колониального мышления.
Zorganizowane jak w czasach zimnej wojny zabójstwo Litwinienki odsłania kulisy rosyjskiej władzy. Litwinienko to kolejne nazwisko na długiej liście krytyków Kremla, którzy zostali zamordowani. Oto mroczna historia Rosji Władimira Putina. Rosja. Długie ręce władzy.
Moskwa jest zimna i tajemnicza jak rzeka płynąca przez rosyjską stolicę. Londyn czeka na gest ze strony Kremla, ale Rosjanie milczą. Jedziemy na spotkanie z numerem jeden na liście poszukiwanych przez brytyjską policję. Dzięki wpływowym ludziom z Kremla może czuć się bezpieczny.
Первая сто сорок миллионов, вторая.
Czterdziestoletni Ługawoj zbił fortunę na prywatnej firmie ochroniarskiej.
Так, ну а от меня какая, от меня какая помощь-то? Я так понимаю, Першин никогда в жизни не согласится от меня помощь принять. На моем примере, как и в ряде других примеров, пока что демонстрируется, что Россия страна со своими законами, которые будут защищать себя.
Na moim przykładzie widać, że Rosja jest silnym państwem prawa. Władze bronią mnie jako rosyjskiego obywatela.
Я тоже буду защищать.
Ja też chcę się bronić przed Wielką Brytanią.
Что Британия хотела разрушить мою жизнь и мою семью. Я это не позволю.
Anglicy próbowali zniszczyć mnie i moją rodzinę.
И я буду разрушать британские элиты со всей
Teraz ja zrobię wszystko, żeby zniszczyć angielskie elity.
силой и злостью, сколько у меня будет на это времени и сил. Мне объявили войну, я объявил войну им.
Chcą wojny, to będą ją mieli.
Пусть они
Nauczę ich rozumu.
задумаются над этим.
Zbliżamy się do pilnie strzeżonego hangaru. Ługawoj zaprosił nas na rozmowę w siedzibie swojej firmy. Prowadzi prestiżową agencję ochrony. Z usług Ługawoja korzystają rosyjskie elity. Po upadku Związku Radzieckiego wielu agentów podjęło pracę w branży ochroniarskiej.
Вот. Раз, два, три, четыре. Для западного человека, да, такие некие инстинкты холодной войны, которые до сих пор остаются.
Zachód tak lekko rzuca oskarżenia. Przypominają się lata zimnej wojny.
Действительно, мы бывшие э, сотрудники спецслужб Советского Союза России.
Służyliśmy w radzieckich służbach specjalnych. Byłem agentem K G B.
Я когда-то служил в ка гэ бэ.
Ale nie rozumiem, dlaczego Zachód kojarzy K G B tylko z sabotażem.
Поэтому ка гэ бэ почему-то, оказывается, на Западе ассоциируется исключительно с какими-то диверсионными там актами и так далее.
To przecież służba wywiadowcza, odpowiednik służb zachodnich.
Хотя ка гэ бэ это нормальная спецслужба, такая же, как другие спецслужбы других стран.
Prowadzę agencję ochrony. Co w tym złego, że oficer K G B robi to, na czym się zna?
Но учитывая, что мы еще занимаемся бизнесом, связанным с безопасностью, это еще больше как бы накладывает.
Andrzej Ługawoj i Dmitrij Kowtun spotkali się z Litwinienką trzy razy w ostatnim miesiącu jego życia. Żyjący na emigracji były agent F S B był ich pośrednikiem w kontaktach z brytyjskimi firmami ochroniarskimi. Scotland Yard znalazł ślady polonu we wszystkich miejscach, w których widziano obu mężczyzn, także w hotelu Millennium, gdzie odbyło się ich ostatnie spotkanie z Litwinienką. To wtedy pierwszego listopada dwa tysiące szóstego roku wypił herbatę zatrutą polonem. W ciągu sześciu lat spędzonych w Wielkiej Brytanii Litwinienko nasilał ataki na Putina. W październiku dwa tysiące szóstego roku zamordowano Annę Politkowską, znaną dziennikarkę, która krytykowała Kreml. Litwinienko oskarżył winowajcę.
Alexander Litvinenko, I am former K G B officer.
Nazywam się Aleksander Litwinienko, byłem agentem K G B.
Здесь прозвучал прямой вопрос, кто убил Аню.
Kto zabił Annę?
Даю прямой ответ.
Powiem bez ogródek.
Аню убил господин Путин, президент Российской Федерации.
Putin.
And I can directly answer you.
Nikt nie targnąłby się na życie tak znanej osoby bez jego wiedzy.
Журналиста уровня Политковской без санкций президента Российской Федерации не тронет никто.
Kreml uważał ją za swego wroga numer jeden, dlatego zginęła.
Аня была политический враг для них, и ее убили из-за этого.
Anya was the political
Przez Putina.
Мой вам ответ.
opponent, and this is why she was killed.
Аню Политковскую убил Путин.
So Putin killed her.
Путин убил Анну.
To ostatnie zdjęcia Litwinienki w dobrym zdrowiu. Dwa tygodnie później podano mu truciznę. Miał czterdzieści trzy lata.
И, может быть, когда появляются вот такие люди, которые верят в то, что от их слова, как Аня была Политковская, что от их действий, как Саша, может что-то измениться, они становятся угрозой тем людям, которые сейчас стоят во главе России.
Ludzie, którzy wierzą, że mogą coś zmienić, kiedy zaczną mówić i pisać prawdę, tak jak to robili Anna i Aleksander, są groźni dla Kremla, ponieważ pokazują innym, że wszyscy mamy prawo do własnego punktu widzenia.
Они, они для них страшны. Они даже не могут себе представить.
Na pogrzebie Litwinienki zjawili się wszyscy oponenci moskiewskiego reżimu, którzy znaleźli schronienie w Londynie. Dawny oligarcha, milioner Borys Bierezowski, którego ekstradycji Kreml domaga się od brytyjskiego rządu, były przywódca czeczeńskich separatystów Ahmed Zakajew i najsławniejszy rosyjski dysydent Władimir Bukowski, który do ostatnich chwil czuwał przy łóżku umierającego przyjaciela.
As far as I understand from the Scotland Yard investigation, uh, there was a team of four people.
Jeśli dobrze rozumiem ustalenia Scotland Yardu, akcję prowadziło czterech ludzi, którzy dobrze się znali.
Uh, Lugovoy, apparently, his task was only to put them together, to introduce him to Alexander, because they knew each other very well.
Ługowoj miał ich przedstawić Aleksandrowi.
Kovtun, as far as one can guess, was a carrier.
Kowtun był kurierem, przywiózł polon, ale trucicielem był ktoś inny.
He just brought this polonium. And uh, another guy was exactly the, the guy who administered it.
Nie znamy jego nazwiska.
But no one knows exactly what his name.
Zdaje się, że był to dobrze zakamuflowany agent K G B.
Uh, he must have been kind of undercover K G B operative who actually put the uh, poison. The whole uh, scheme was not that stupid.
Plan wcale nie był taki głupi.
They were unlucky, let's put it that way.
Zamachowcy mogą mówić o pechu.
Uh, Alexander turned out to be a very healthy man.
Aleksander miał wyjątkowo silny organizm, bardzo długo bronił się przed śmiercią.
He lasted much longer than anyone else would have.
Przeżył dwadzieścia trzy dni.
He survived for twenty-three days, whereas normally it would have taken one week, ten days.
Teoretycznie powinien umrzeć po tygodniu. Polon jest trudny do wykrycia.
Also, polonium is very difficult to discover in the organism. Unless you are looking for polonium, you will never discover.
Lekarze stwierdzili truciznę we krwi Aleksandra dwie godziny przed jego śmiercią.
Now, polonium was discovered in his system two hours before he died.
Gdyby umarł trochę wcześniej, nie poznalibyśmy przyczyny zgonu.
If he died a few hours earlier, they would have never discovered.
Ślady znalezione w Londynie prowadzą do Rosji.
Litvinenko was killed uh, on British soil, uh, being British citizen.
Litwinienko zginął na brytyjskiej ziemi. Miał brytyjskie obywatelstwo.
And it's absolutely clear that Putin is behind that, because impossible to organize this crime without state involvement, because polonium two hundred ten.
Za tą sprawą stoi Putin. Polonu dwieście dziesięć nie można zdobyć inaczej niż za wiedzą i pomocą państwa.
Polonium is not available for private individuals.
Polonu nie można kupić do prywatnego użytku.
The scientists here in Britain very quickly established where was that particular sample produced.
Doskonale wiemy, skąd pochodzi trucizna użyta przez zamachowców.
And it's produced in Arzamas.
Wyprodukowano go w Rosji.
That's, so it is produced in Russia.
Tegoroczna produkcja jest minimalna. Każdy miligram jest zaksięgowany.
It's tightly controlled. The amount produced a year is tiny.
Polon nie mógł trafić w ręce zabójców bez zgody państwa.
Every milligram could be accounted for. And of course, without the order authorization from high up, that couldn't be done.
Но как это использовано было для убийства на тысячу процентов.
Czysta propaganda.
Активнейшим образом.
Annę Politkowską zabili przeciwnicy Putina.
Поэтому мы верим, что Анна Политковская была убита врагами Путина с целью обвинить Путина.
Wystawili go na atak. Ich ofiarą padł także Litwinienko, a świat znów oskarża Putina.
И Литвиненко был убит врагами Путина с целью обвинить Путина об этом.
Typowa manipulacja.
Это нормальная обычная спецоперация.
Kto ją zorganizował? Wystarczy się rozejrzeć.
И кто дал этот приказ? Идите, смотрите сами. Вы что, не знаете, что ли?
Naprawdę tak trudno się domyślić?
Кто эти люди, которые живут за границами России и ненавидят люд, э, Путина, как дьявол ненавидит, я не знаю,
Sprawcy mieszkają poza Rosją i nienawidzą Putina tak, jak szatan może nienawidzić księdza. Tam szukajcie, tam prowadzą wszystkie ślady.
священник. Там и ищите. Там эти следы есть.